Witajcie, kochani. Zapraszam Was, byśmy razem usiedli przy Słowie. To jest rzeczywiście najlepsza cząstka dla nas, słuchanie Słowa. A dzisiaj taki fragment o tym, że mamy być równocześnie jak węże i jak gołębie. I myślę, że to słowo tylko Pan może nam wyjaśnić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, stajemy przed Tobą z całą naszą otwartością, jaką jesteśmy w stanie z siebie wyłuskać. I wiemy, że to za mało. Prosimy Cię, abyś Ty nas otwierał. Przyjdź, Duchu Święty, Ty, który chcesz naszego dobra, Ty, który masz dobre podpowiedzi na nasze życie, Ty, który nam rozjaśniasz Słowo, objawiasz prawdę. Zapraszamy Cię, tak by nasze życie mogło być prawdziwe, przeniknięte Twoją obecnością, Twoim powiewem, Twoją prawdą. Przyjdź, Duchu Święty, powierzamy się Tobie w tym czasie. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Posyłam was jak owce między wilki. Bądźcie więc przezorni jak węże i nieskazitelni jak gołębie. Ale strzeżcie się ludzi, bo będą was wydawać sądom i chłostać w synagogach. Ze względu na mnie będą prowadzić was przed namiestników i królów, abyście dali świadectwo wobec nich i pogan. A gdy staniecie przed sądem, nie martwcie się o to, co i jak macie mówić. Właśnie wtedy będzie wam dane, co macie mówić, bo nie wy będziecie mówili, ale Duch Ojca waszego przemówi przez was. Brat wyda na śmierć brata, a ojciec dziecko. Dzieci wystąpią przeciwko rodzicom i wydadzą ich na śmierć. Będziecie znienawidzeni przez wszystkich z powodu mojego imienia. Lecz ten, kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. Gdy was będą prześladować w jakimś mieście, uciekajcie do innego. Zapewniam was, nie zdążycie obejść wszystkich miast izraelskich, zanim nadejdzie Syn Człowieczy.
Słowo o tym, że mamy być jak gołębie i jak węże. Może trudno jakoś to zrozumieć. Wąż nie kojarzy nam się zbyt dobrze, ale ma w sobie właśnie taką cechę, którą i my musimy mieć. Jakąś taką roztropność, przezorność. I spodobało mi się takie określenie, że roztropność to jest umiejętność rozeznawania prawdziwego dobra. Bo wiele możliwości jest przed nami. I wciąż stajemy przed znakami zapytania na takich rozdrożach. Wciąż musimy wybierać. Naprawdę potrzebujemy tego i to jest taka cecha, którą może nas Pan obdarzyć, jeśli będziemy blisko Niego. A nieskazitelni jak gołębie, czyli przejrzyści, łagodni, delikatni i niewinni. Jak to możliwe połączyć w sobie te wszystkie cechy? Zobaczcie, że one w Jezusie się wypełniają. W Jezusie, Synu Bożym i Człowieczym. To oznacza, że i my możemy pomieścić w sobie te cechy, aby być przezorni jak węże i nieskazitelni jak gołębie. Tego potrzebujemy dzisiaj. I to, co mnie bardzo porusza, to pierwsze zdanie. Posyłam was jak owce między wilki. Wydaje się, że owca wśród wilków nie ma szans. Ale z takiej perspektywy naszego życia duchowego, życia w tym świecie, to zobaczcie, że w świecie jest naprawdę wiele wilków. Myślę, że na własnej skórze niekiedy tego doświadczamy, a może i często. Już wystarczy tych wilków w naszym świecie. Jezus nas posyła jak owce. Owca nam się kojarzy dobrze. Myślę, że nie da się inaczej wygrać z wilkiem, jak przez takie właśnie stanowcze i zdecydowane bycie jak owca, jak taki Boży człowiek, ten, który czerpie od Pana, ten, który w sobie godzi cechy węża i gołębicy.
Jest takie zdanie, które mnie bardzo porusza u ojca Anselma Gądka, to jest założyciel naszego zgromadzenia i on w którymś z listów pisze do sióstr, że siostry mają przemieniać wilki w owce. Myślę, że to jest właśnie to słowo. Im bardziej będziemy zdecydowani w naszej postawie, tym w świecie będzie to możliwe z Bożej perspektywy, aby wilki przemieniały się w owce. Pan może to uczynić. Posługuje się nami. Dobry Ojcze, uwielbiamy Cię w tym słowie, które jest przebogate, które wie, jak dotknąć naszych serc. Uwielbiamy Cię, Boże pokoju, Boże łagodny i cierpliwy, który nas wzywasz do łagodności, do cierpliwości, do tego, byśmy byli stanowczy w tej postawie. Uwielbiamy Cię, Ojcze, i to wszystko jest możliwe tylko dzięki Tobie. Pragniemy przebywać jak najbliżej Ciebie, przebywać w Słowie, aby to stawało się możliwe w naszym życiu, abyśmy stawali się owcami pośród wilków. Uwielbiamy Cię, Ojcze, w tym, jaki Ty masz pomysł na ten świat, w tym, jak Ty chcesz zbawić ten świat. To jest najlepszy pomysł. Amen. Dziękuję Wam, kochani. Życzę Wam pokoju serca, takiego poczucia Bożego przytulenia. Do zobaczenia i dobrego dnia.